Witajcie kochani w, w kolejnym odcinku na naszym kanale. Z tej strony Dawid. Kolejny materiał. Ostatnio troszkę podkręciliśmy tempo, jest taka możliwość, więc korzystamy. No i tym razem mamy dla Was materiał już zaległy i wielokrotnie też i, i pytaliście o niego, pisaliście w tej sprawie. Prezentacja mojej prywatnej A trójki A trzy osiem P. No i tak w skrócie opowiem Wam trochę o niej. Może no nie jest tego dużo, żeby, żeby opowiadać, bo, bo nasze, nasze filmy na pewno każdy z Was śledzi i wiecie, co tutaj było robione, jakie modyfikacje i, i z grubsza wiecie, jak ten samochód wygląda. Ale chcemy też wyjść naprzód naszym widzom i, i tutaj w tym materiale krótkim pokazać tak naprawdę samochód, który, który gdzieś tam jako, jako pierwszy był tym, który na, pomagał nam ten kanał rozwijać. No i tak w sumie obchodząc go, w skrócie opowiem Wam o parametrach. No tak z grubsza wyposażenie, co tu jest, jakieś może uda mi się znaleźć ciekawostki i Wam, i Wam ewentualnie to, to pokażę i opowiem. Także Audi A trzy osiem P, dwa tysiące siódmy rocznik, produkcja w okolicach września. I powiem Wam, że, że bardzo fajnie się trafiło, że to jest rok modelowy dwa tysiące ósmy, ze względu chociażby na to, że dużo rzeczy pasuje z polifta i nie trzeba wiele tam kombinować. Chociażby powiem Wam, że wiązki drzwi, które są ze światełkami tam połączone, no to wpiąłem bezpośrednio, czy sterowniki drzwi, też nie było żadnych problemów, żeby jakieś tam trzeba było zmieniać pinologię. Również powiem Wam, że jeśli chodzi o panel z Audi Q trzy, też bez żadnych przeróbek, oprócz frontu tam, który na filmie pokazujemy, no to jakby to jest taka wizualna przeróbka, ale jeżeli chodzi o kable i tak dalej, też tego nie, trzeba, nie musiałem zmieniać. Czy chociażby lusterka, zobaczcie, S trzy w, w pełnej opcji, dodatkowo jeszcze pamięć i opadanie jest dołożone, więc mm, to też działało bez jakichś tam grubszych modyfikacji. Silniczek dwa litry na pompowtrysku, ktoś powie niestety, ktoś powie stety, no to już jak, jak kto lubi. Ja problemów z tym autkiem nie miałem od początku, od zakupu. sto siedemdziesiąt koni, B M N, no to już teraz druga sprawa, ktoś powie wtryski piezo elektryczne, no niestety to jakaś może być w perspektywie późniejszej, no bolączka niestety, dosyć kosztowna, choć teraz już na ten moment gdzieś te ceny się unormowały na tyle, że jesteśmy w stanie te wtryski nawet używane kupić, bo no niestety tych się nie regeneruje. Yy, ogólnie powiem Wam, że ostatnio byłem na mapie Jak się okazało, można by powiedzieć, że wypluło, że silnik wypluł, wygenerował praktycznie seryjną moc. Dokładnie sto sześćdziesiąt koni z hakiem. No, słyszałem od, od, od kilku tunerów, że właśnie te B M N, ten kod B M N silnika, no ma trochę problem z mocą, z trzymaniem mocy, więc, więc jest bardzo ładnie. Na tą chwilę podnieśliśmy troszkę moment, bo jednak to było dla mnie ważniejsze. Doszło parę koników, aktualnie sto osiemdziesiąt pięć, czterysta niutonometrów obrotu, momentu obrotowego. Także powiem ci, powiem Wam, że naprawdę silniczek daje radę. Przy niedużym spalaniu, no przy takiej normalnej jeździe, około pięć i pół litra yy, udało się zimą wykręcić. No teraz, kiedy klimatyzacja będzie chodzić, znowu dojdą większe koła, to być może to spalanie troszkę wzrośnie, choć, choć nie wiem, bo, bo powiem Wam, że mapę robiłem niedawno, więc jeszcze tutaj nie miałem możliwości tego sprawdzić. No i może być, że no takiej możliwości mieć nie, nie będę, bo autko jest wystawione aktualnie na sprzedaż. Jeżeli chodzi o takie rzeczy, no to na pewno samochód przyjechał do mnie no całkowicie innym przodem, bo, bo przód był zwykły, nie S-line'owy, e, zwykłe kratki, zwykłe lampy halogenowe, e, grill, e, tam miał czternaście żeberek, czyli ten, ten podstawowy, też troszkę połamany był. No i tak zacząłem powoli kompletować przód. E, później pod namową Adriana kupiłem zderzak ze spryskiwaczami, co się okazało trafem, e, strzałem w dziesiątkę, bo, bo założyłem biksenony, co też kosztowało kupę wysiłku, potu, krwi i łez, można by powiedzieć, bo no jednak nigdy gdzieś tam ten temat, jeżeli chodzi o elektrykę, nie był mi bliski, no a tutaj w tych okolicznościach, no niestety, ale bliski stać się, stać się musiał i, i zostało to, zostało to wykonane. No tu praktycznie można powiedzieć w, w całości jest poliftowy. Tutaj jeszcze miałem zamówiony w międzyczasie tłumik, troszkę rurki by bardziej będą wystawały, ale no to tak jak wspomniałem, może do tego też nie dojść, ktoś inny to, to już będzie robił. Lampy neonowe z polifta, loteczka, wycieraczka z osiem V-ki, widzicie, ale taka można powiedzieć też Golf pięć. Kamerka cofania, wam pokażę, bo tu również nie było materiału z tego. Jest w fabrycznym, oryginalnym miejscu zamontowana. Rekinek, czy nawigacja była tutaj oryginalnie. Pokażę wam. No i tutaj to, co w zasadzie chyba według mnie najpiękniejsze jest w środku. To wnętrze, zobaczcie. Fotele, kierownica, zegary poliftowe, R N S-ik, piętnasty rocznik. Nowa gałeczka, teraz trójkąty ostatnio przywaliśmy. No i tam właśnie miała być ładowarka indukcyjna, widać ją teraz. Tak została, trochę ją podłączyłem z grubsza, żeby przetestować. Udało mi się to zrobić, ale no być może nie dopnę tego do końca.
Yy, może ktoś inny będzie miał możliwość to dokończyć. Także ogólnie jeśli chodzi o przebieg, dwieście dziewiętnaście tysięcy aktualnie. Yy, dwumas niedawno zrobiłem, yy, jest wyczyszczona przepustnica E G R. No naprawdę tak jest autko przygotowane do, yy, do jazdy i powiem Wam, że naprawdę jestem miło zaskoczony, że, że właśnie no, poprzednie auto miałem Golfa piątkę. Przesiadłem się na trójkę, co prawda pół roku młodszą, starszą, przepraszam. Jestem bardzo miło zaskoczony. Jednak Audi to Audi. Jak się ktoś przejedzie, no to już na nic innego się przesiadać nie będzie chciał. Z ciekawostek, zaciski są z Golfa, z szóstki G T I dwa siedem dwa, tył założony, nowe tarcze. Nowe powiedzmy, no zakładane jesienią tamtego roku. Mm, bardzo fajnie wygląda, malowane w fabryce. Nie, nie, że tam ktoś malował, tylko fabrycznie tak wychodziły malowane w tym kolorze. Lusterka S trzy, pełna opcja z pamięcią, fotochrom. No tutaj niestety w A trójce, w, w, ogólnie nawet w Polifcie nie, nie wychodziła jakaś mega większa opcja, typu tam Line Assist i, i, i tak dalej. Więc trzeba było się zadowolić tym, co jest. Ogólnie w mojej opinii autko naprawdę jak na dwie osoby, powiedzmy trójkę z dzieckiem, dałoby radę. Jest takie w miarę pakowne, sprytne, idzie tym zaparkować praktycznie wszędzie. A co, co dla mnie też ważne, no te funkcje, które dołożyłem, no dla mnie jest bardzo, bardzo, bardzo praktyczne. I na pewno jeżeli miałbym zmienić, to na pewno, na pewno to będzie Audi, czy młodszy A trzy, czy Polif, czy osiem V, już to, to czas pokaże, jak to po warunki pozwolą, bo też i sytuację mamy na świecie taką nie inną i, i też musimy to brać pod uwagę. Także pokażę Wam jeszcze dookoła. O. Także tutaj starałem się wszystko wykonywać ze sztuką, tak jak trzeba. No mimo wiadomo, że tych kabli no też człowiek nie jest w stanie poprowadzić w stu procentach w, w fabrycznych miejscach. Niektóre modyfikacje pochłonęły naprawdę sporo czasu. Ale satysfakcja i jest fajne też to, że, że tutaj yy, mamy osoby, które nas oglądają. Dlatego też i chcemy Wam z miejsca podziękować za to. Troszeczkę się wiatr zerwał. Jedyne powiem Wam, co tak naprawdę, jeśli chodzi o ten samochód, yy, no co, co by się przydało tutaj, żeby to ewentualnie dołożyć, choć to tutaj w tym modelu będzie trudne.
Jeżeli chodzi o napęd na cztery koła. Tutaj te samochody z napędem na cztery koła to są naprawdę już takie furki, że, że, miło, że aż miło się tym jeździ. No niestety, no też jak kupowałem samochód, to miałem środki ograniczone, ale powiem wam, że tutaj co się udało zrobić przez dwa lata, naprawdę, naprawdę cieszy oko i teraz powiem wam, nawet jak nagrywam ten filmik, tak z takim sentymentem patrzę na, na też i, i, i dzieło, i taki mój projekt, który, który mogę realizować, dzielić się z wami. No jak to wychodzi, no to sami widzicie. Yy, o, filmy są, mam nadzieję, pomocne i, i, że, i że trafiają do was wasze potrzeby. Może nie wszystko nam się uda nagrać, bo niestety no niektóre modyfikacje, tak jak mieliśmy prośbę też o, o nagranie modyfikacji dotyczącej tego automatycznego parkowania, e, tego Parktronika, no ale no niestety być może ten, ten film się pojawi, ale to na pewno nie jest kwestia miesięcy, no bo, bo też wszystkiego to człowiek nie jest w stanie zrobić. Ale na pewno wypatrujcie, śledźcie, subskrybujcie nas, nasz kanał i tutaj więcej tych, tych filmów się będzie pojawiać. Tutaj jeszcze rzut na środek. Zobaczcie. Nigdy nie palone, pachnąco w środku, to co lubię najbardziej. Lampka z ambientem z tyłu, fajną poświatę taką, bardzo, bardzo fajne wrażenie robi. O. Oj, dawno tu nie siedziałem z tyłu, zobaczcie. Czy ktoś by powiedział, że siedząc w tym aucie, że to jest samochód z dwa tysiące siódmego roku? No właśnie. Że dużo osób, które ma okazję gdzieś tam popatrzeć, no to zawsze mówi, o tu dziesiąty, jedenasty. Także powiem wam, że naprawdę w samochodzie z tego rocznika no można troszeczkę, jakby to powiedzieć, e, posmakować nowoczesności. No na tyle, co, co każdemu pos-, pozwalają warunki. No tutaj mamy, kochani, zobaczcie, chromowane pokrętła, e, dużo wątków piano. Także starałem się tak, no mam nadzieję, no to ocenicie to, e, ten samochód modyfikować e, wedle jakby swojego gustu, tego, żeby cieszył mnie tak naprawdę. I nawet jak tam by ktoś powiedział, że ulep, no bo fotele B osiem, kierownica B osiem, lusterko <laughs> z Arteona, czy powiedzmy Super A cztery B dziewięć, bo to tam szło w tych modelach, czy lusterka z Polifta. No powiem wam, że gdyby były większe finanse, większy budżet, to na pewno tutaj przód był, byłby poliftowy. No ale, ale no i tutaj właśnie ten kierunkowskaz, też tam ktoś zwrócił uwagę w komentarzu na to.
Ale to słuchajcie, zawsze jak robicie samochód, jakieś modyfikacje, pamiętajcie o tym, żeby ten samochód cieszył wasze oko, nie czyjeś, tylko on ma cieszyć wasze oko, wam się podobać i wam sprawiać frajdę, a nie komuś, kto tak naprawdę być może nigdy takiego samochodu mieć nie będzie, albo po prostu mówi tak, bo, bo ma ochotę pogadać. Dlatego naprawdę polecam wam dalej śledzić kanał. E, komentarze z waszej strony świetne, naprawdę szczere, czuć, czuć takie wsparcie z waszej strony. E, I mimo, że tak naprawdę robimy to, e, jeżeli chodzi o kanał, o, o modyfikacje, robimy to z własnej kieszeni, to, to wiemy, że warto. Wiemy, że warto i, i na pewno dla waszego dobrego słowa, jeśli ma też wa-, wam, e, wam, e, mają te materiały pomagać, to będziemy to robić, póki nam możliwości pozwolą. Także kochani, to była taka krótka prezentacja A trzy Dawida. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego, do tego czasu filmu, że wam się podobał, mimo że mógł być trochę nudny, ale to jest, to jest coś, o czym opowiada człowiek, który po prostu kocha to robić, co robi. Więc, więc tak naprawdę no tyle z mojej strony. Nie będę się tutaj bardziej rozczulał, bo, no bo nie ma też, nie ma też takiej potrzeby. I mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo w następnym materiale. Pozdrawiam was wszystkich. Cześć.